Trwa remont filii bibliotecznej przy ulicy Mikołowskiej. Placówka jest zamknięta od początku lutego. Wtedy ruszyła prowadzona przez Mysłowicką Spółdzielnię Mieszkaniową termomodernizacja budynku wraz z wymianą okien, drzwi i grzejników. Kilka tygodni temu prace przeniosły się do wnętrz biblioteki. Są tu robione wylewki, kładziona jest nowa wykładzina, trwa też tynkowanie i malowanie ścian zarówno w wypożyczalniach i czytelniach, jak i pomieszczeniach gospodarczych oraz na klatce schodowej. Kompletną metamorfozę przeszedł taras wokół biblioteki dla dorosłych, który ma zostać zagospodarowany dla czytelników. W przyszłości mają się tu odbywać także zajęcia dla najmłodszych na świeżym powietrzu. To pierwszy tak poważny remont tej placówki od około dwudziestu lat. Biblioteka przy ulicy Mikołowskiej zostanie ponownie otwarta dla mieszkańców jesienią. Czytelnicy, którzy wypożyczyli tu książki jeszcze przed remontem, mogą być spokojni, nie zapłacą żadnych kar. Termin ich zwrotu został przedłużony do dwudziestego ósmego listopada. Przypomnijmy, że do końca roku potrwa również termomodernizacja Biblioteki Centralnej przy ulicy Strumieńskiego i sąsiadującego z nią Mysłowickiego Ośrodka Kultury.